Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, temat o nowej znajomości, jak dalej potoczy się nowa znajomość. Zacznijmy, moi drodzy, od tego, że mamy parę talii, ale mamy też trzy zestawy. Myślę, że tarot, tarot anielski i inne anielskie odpowiedzi podpowiedzą nam, jak tutaj dalej się potoczy ta znajomość. Mamy trzy zestawy: różowy kwarc, pierwszy, fioletowy agat oraz biały selenit. Macie, moi kochani, czas na to, aby się zdecydować, który kamień przemawia do Was. Myślicie o tej znajomości, nie krzyżujemy rąk ani nóg w tej chwili. Mamy zamknięte oczy, głęboko oddychamy i myślimy nad zestawem. Ja dwa zestawy w tej chwili odłożę, zacznę od zestawu numer 1. Mamy nową znajomość. Tarot, proszę nam daj odpowiedź. Co to jest za osoba, tak? Obecnie na tą chwilę, tak? Co to jest za osoba, ten nowy, nowa znajoma? Moi drodzy, jest to ktoś, kto ma braki emocjonalne z przeszłości, kto pragnie kochać teraz, czuje się zniecierpliwiony i zraniony albo zraniona i ta osoba chciałaby na pewno miłości, ale doznała pewnie niejednej straty w miłości. Może była oszukiwana, może była zdradzona. Także ta osoba jest po przejściach, możemy powiedzieć, prawda? Ta osoba jest po przejściach na pewno. Jak dalej potoczy się ta znajomość? Jak dalej potoczy się ta znajomość? Na pewno tutaj będzie zaproszenie do zabawy. Możecie się bardziej poznać, zaprzyjaźnić z tą osobą. Jest tutaj szansa na nową znajomość, tak? Która się rozwija przy trójce pucharów. Tutaj trójka wody w anielskim tarocie. Będziecie celebrować, może będziecie właśnie gdzieś zaproszeni na jakieś wesele, na jakieś przyjęcie. Razem pójdziecie na jakąś imprezę, do restauracji. Tutaj jest celebrowanie w tej nowej znajomości.
Także, moi drodzy, później możliwe, że będą zmiany, sytuacja ulegnie zmianie. Możliwe, że będziecie zastanawiać się, co robić dalej, tak? Jak dalej się to potoczy, będziecie się zastanawiać, może obopólnie. Ale zobaczmy, idźmy dalej. I tutaj mamy szóstkę wody, szóstkę kielichów inaczej. Bardzo możliwe, że z powrotem po tym zastanowieniu chcecie tej radości, chcecie tej znajomości i będziecie ją kontynuować. Tutaj jest pokazany wasz romantyzm, powrót do przeszłości, czyli chcecie powrócić do tej znajomości po przemyśleniach, po pewnych jakichś zmianach w waszym myśleniu. Także, moi drodzy, ta znajomość raczej bym powiedziała, że będzie się rozwijała na stopie takiej radosnej i przyjacielskiej. Tak tutaj nam to wyszło. Zobaczmy anielską odpowiedź. Zobaczmy anielską odpowiedź. No tutaj akurat wyszło, aby to przemyśleć, moi drodzy. Aby to przemyśleć, tą znajomość, ale idźmy dalej, zobaczmy jeszcze tutaj jedną. Na pewno przemyślimy niejedną kwestię tutaj, biorąc pod uwagę. Kompromis, pójdziemy na kompromis i podejmij działanie, czyli ta znajomość będzie się rozwijała dalej, podejmiecie działanie. Na pewno jest to osoba po przejściach, wy na pewno nieraz skorzystacie w dalszej przyszłości właśnie z tej znajomości. Będziecie celebrować, będziecie razem wychodzić, będzie chwila zastanowienia i z powrotem powrót do tej znajomości. Także możliwe, że będą drobne zgrzyty także przy karcie wieży, ale wy pójdziecie na kompromis. Użyjecie odpowiednich argumentów, możliwe, że właśnie będziecie oboje zgodni w pewnych kwestiach i podejmiecie działanie, dalej będziecie rozwijać tą znajomość. Także myślę, że fajnie to wszystko wyszło. W kartach cygańskich również wychodzi radość i to taka nieoczekiwana w tej znajomości i to jest taka rada od kart cygańskich, aby radować się, aby, moi drodzy, tu wyszło dziecko. Możliwe, że też zaangażowane w tym związku, w tej znajomości będzie dziecko. Będą na pewno wiadomości do Was docierały.
Będziecie, jeśli nie pisać ze sobą listów, to korespondować, rozmawiać przez telefon i na pewno tutaj wyszedł kochanek, moi drodzy, czyli ta znajomość będzie się rozwijała, ale moi drodzy, otrzymacie na pewno nie jeden prezent tutaj z tej znajomości. Możliwe też, że ta znajomość przeobrazi się w małżeństwo, w związek poważny. Czyli rada taka jest, aby podejmować działanie i jeśli będą jakieś konflikty, drobne nieporozumienia, bo takowe pojawią się, iść na kompromis, przemyśleć to i podjąć działanie, aby być tutaj w tej znajomości ze sobą. Także pięknie to wyszło dla zestawu numer 1. Idziemy do zestawu numer 2. Jak tutaj właśnie potoczy się ta znajomość? Pierwsze pytanie do kart Tarota, co to jest za osoba? Co to jest za osoba? Obecna sytuacja. Nowy znajomy bądź znajoma, o której myślimy, moi drodzy. Co to jest za osoba? Dla zestawu numer 2. Jaka to jest osoba? No, moi drodzy, tutaj ta osoba to jest trochę taka bardzo dominująca, ja bym powiedziała, ale też ta osoba może mieć, ten człowiek, mężczyzna czy kobieta, może być taką osobą, która ma wiele kontaktów, bardzo miękką osobą do płci przeciwnej, lubi dużo rozmawiać, dużo obiecywać. Na pewno jest dobrym kochankiem czy kochanką. Jest to romantyczny ktoś, może nawet ktoś z waszej przeszłości, ale też może być tak, że jest to ktoś, kto dominuje, podrywa, wpada na chwilę w życie i wypada, jak to się mówi. Ale też może być tak, że ta osoba może być trochę problematyczna, może być kłótliwa. Nie mówię dla wszystkich, ale może być trochę młodsza. Może być też właśnie kłótliwa, tak jak mówię, problematyczna, lubiąca trochę poplotkować. Dużo mówi, dużo mówi ta osoba, a może mniej robić.
Także to jest taki człowiek, kobieta bądź mężczyzna, ta nowa znajomość. Jak dalej to się potoczy? Na pewno ta osoba, która wkroczyła właśnie w Wasze życie, jest osobą, która wprowadza taki nowy rozdział w życiu. Możliwe, że będzie Was gdzieś zapraszała. Jest to dusza towarzyska, bardzo przyjacielska, intuicyjna, ale też wrażliwa. Możliwe właśnie zaproszenia, gdzieś będziecie wychodzić wspólnie razem. Następnie dalej, moi drodzy, będzie taka przerwa na przemyślenia w tej znajomości. Może też będziecie robić sobie taki rachunek sumienia w waszym życiu. Będziecie rozwijać się duchowo, będziecie przemyślać, czy ta znajomość jest dobra, czy nie. Może zasięgniecie rady, nie tylko sami będziecie decydować, zasięgniecie rady kogoś starszego, bo tutaj jest taka krótka przerwa w tej znajomości. I dalej, moi drodzy, na pewno przystąpicie z powrotem po tej krótkiej przerwie do tej znajomości. Będziecie bardzo tego chcieli, ponieważ możliwe, że ta osoba zacznie Was przekonywać do siebie. Jest to taki fajny czas, dosyć możecie poczuć się pewnie i też zobaczycie, że macie możliwości przy tej osobie. Ta osoba może być ustawiona, pomimo swojego charakteru, ona może takiego właśnie troszeczkę lekko ducha, może nawet czasem kłótliwego. Ta osoba może być ustawiona na przykład i trochę może zacząć się zmieniać. Może być na pozycji kogoś, kto ma na przykład zabezpieczenie jakieś materialne, dobry status, tak? I Wy poczujecie się przy tej osobie kochaną, kochanym, bardzo tutaj szanować się zaczniecie, relacja będzie się rozwijała na nowym poziomie. Będziecie wierzyć w tą relację, zaczniecie działanie, zaczniecie znajomość na poważniej, tak? Tu się pokazuje nowy poziom tej znajomości. Będziecie dbać, pielęgnować tą znajomość, nie tylko Wy sami o siebie, ale właśnie też i tą znajomość zaczniecie pielęgnować. Na pewno tutaj odpowiedź anielska jest dla Was i rada, że w niedalekiej przyszłości Zdarzy się okazja, moi drodzy, moje kochane osoby oglądające i wielkie, szczęśliwe zmiany. Nie przestawaj. To się tutaj mi udało, kochani, w niedalekiej przyszłości. Okazja, wielkie, szczęśliwe zmiany. Nie przestawaj. I kolejna karta, sytuacja się polepszy, którą wylosowałam. Także tak dla Was, moi drodzy, na tą znajomość. Zobaczymy rady od kart cygańskich. Już przejdziemy tutaj parę talii. Moi drodzy, tutaj jest w tej chwili rada, aby możliwe, że nie stracić, być wiernym bądź wierną, być wiernym bądź wierną. Stałość pokazuje się, aby jak podejmiemy jakieś kroki, jakieś działanie, to żeby trwać przy tym. Także tutaj będzie dużo wiadomości dla Was, aby dużo wiadomości, moi drodzy, stałość, ale także wychodzi lover, kochanek. Także, moi drodzy, dużo wiadomości, to będzie rozwijająca się znajomość, aby to się wszystko rozwijało. Także rady są, aby nie bać się o stratę tej znajomości, moi drodzy, być wiernym, stałym i odczytywać wszystkie jakieś znaki, ale też iść głębiej, kontaktować się i nie bać się tej znajomości, bo sytuacja zacznie się polepszać, tak jak tutaj właśnie widzieliśmy w kartach anielska odpowiedź. No ale też tutaj anielski tarot dobrze nam pokazał, wskazał. Także znajomość powinna rozwijać się jak najbardziej. No i trzeci, moi drodzy, zestaw. Co to jest za osoba? Jaka to jest osoba? Jaka to jest osoba? Ta nowa znajomość. Jaka to jest osoba? Moi drodzy, jest to ktoś z przeszłością również, kto już miał na pewno trochę za uszami, możliwe, że zakończył nie jeden związek. Jest to osoba, która czasem Może być nazywana osobą trochę toksyczną z przeszłości. Lubiła się może pokłócić. W tej chwili, moi drodzy, może była to hazardzistka bądź hazardzista, może to ktoś był, kto nadużywał alkoholu, może też to był ktoś, kto w przyszłości, dajmy szansę każdemu, to mógł być ktoś, kto zakończył może nawet nie jeden związek, tak? Kłócąc się. Także tutaj były kłótnie, były rozstania, były jakieś właśnie traumatyczne takie wydarzenia w życiu tej osoby. I ta osoba zakończyła to wszystko i teraz chce rozpocząć na nowo relacje. Szuka właśnie sobie nowych znajomości. Tutaj jest bardzo dobrze pokazane, że ta osoba zakończyła to wszystko z przeszłości i szuka nowych wrażeń, nowej znajomości. Tak, moi drodzy, ja teraz zobaczę, dlaczego ten diabeł się pokazał, dlaczego tak i jak dalej rozwinie się, potoczy ta znajomość. Moi drodzy, możliwe, że to było tak, że po prostu tutaj dalej to się potoczy, ta osoba dostała doświadczeń życiowych, teraz jest bardziej cierpliwa, będzie przynosiła może Wam dobre wiadomości. Czasem jak ktoś dużo przejdzie przez życie, dużo doświadczy, nabierze mu się wody w uszy, to później już chce o tym zapomnieć, zakończyć ten rozdział, zacząć wszystko na nowo i być może, że zacznie na nowo myśleć, będzie wchodziła na inny poziom, rozpocznie właśnie działanie na stopie, działanie, znajomość na stopie przyjacielskiej. Także tutaj będą dobre wiadomości od tej osoby, ale też, moi drodzy, tutaj jest coś takiego w tej czwórce kielichów, w czwórce wody pokazane, że możliwe, że dalej będziecie tęsknić za związkiem, będziecie chcieli w tej znajomości jakiegoś szybkiego działania, ale tutaj przyjdzie coś takiego jak nuda, jak zniecierpliwienie, jak taki marazm i nie będziecie widzieć możliwości tej znajomości, nie będziecie jakoś skłonni do tego. Ja bym radziła, aby tutaj otworzyć szeroko oczy, zobaczyć, czy to w ogóle jest warto, tak? Bo ta osoba będzie na pewno próbowała Rozpocząć na nowo. I moi drodzy, tutaj na przyszłość jest pokazany księżyc wyszedł. Czyli ta osoba, bo Wy będziecie się długo, długo zastanawiać. Ta osoba może obiecywać, że zakończyła swoje dotychczasowe związki, czy tam relacje, tak? I będzie obiecywała, że na przykład nie wróci do starych spraw, na przykład jeśli ma uzależnienia, jeśli sobie popija, jeśli ma jakieś hazardowe tutaj nawyki, czy też inne. Ta osoba może mydlić oczy i może powrócić w każdej chwili do tego życia sprzed właśnie waszego związku, waszej relacji. Tutaj jest coś takiego, że zawarty jest powrót. Powrót do starych spraw, do starych znajomości. Jeśli ta osoba będzie już na dobrych torach, to może ktoś ją będzie kusił do tych spraw, które kiedyś były. Także tutaj jest manipulacja i fałsz, ale także, moi drodzy, powrót do starych spraw. Zobaczymy, co karty anielskie. Anielska odpowiedź mówi, jak dalej tutaj ta znajomość się potoczy, jak to wyjdzie. No tutaj jest nie przestawaj, ale też, moi drodzy, pokazane jest, że istnieje coś lepszego, żebyście nie przestawali szukać dalej, może kolejnych znajomości. Nie, to nie jest dla Was, kochani. Też jest pokazane przebaczenie, ale wydaje mi się, że niektórzy mogą dać szansę tej znajomości, ale przemyśl to. Także, moi drodzy, tutaj jest anielska odpowiedź na nie. Zobaczymy jeszcze karty cygańskie, co radzą, co podpowiadają. Jest pokazana wierność, możliwe, żeby być wiernym swoim przyjaciołom, swoim przekonaniom, ale także smutek wasz jest pokazany też, aby się nie smucić, bo to jest w formie rady, aby być wiernym, nie smucić się. Też może zbytnio nie osądzać, moi kochani, nie osądzać. Tutaj będzie w to zaangażowany jakiś mężczyzna, bo są takie sprawy, mężczyzna i jakieś pieniądze. Także rada jest, moi drodzy, aby Być wiernym swoim przekonaniom, jeśli mówimy nie, to nie, nie być smutnym, nie osądzać też i może, moi drodzy, tu posłuchać jakiejś rady starszego kogoś. Może też w to będą zaangażowane jakieś pieniądze. Także rady są takie, aby raczej, wydaje mi się, że przemyśleć to, nie wchodzić w tą znajomość. Co zrobicie z tym? Anielska odpowiedź jest taka, karty Tarota, karty Tarota anielskiego mówią nie, więc moi drodzy, ja Wam daję wolną rękę, Wy zrobicie, jak będziecie uważali z tą znajomością. Także pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia. Jeśli filmik się podobał, proszę o komentarze, lajki, ale też udostępniajcie, subskrybujcie. Zapraszam serdecznie na kanał do playlisty, bo tam jest bardzo dużo filmików ciekawych z tego właśnie cyklu Wybierz kamień, wybierz kartę i tak dalej. Zachęcam, pozdrawiam, do usłyszenia.